Witajcie, witajcie. Zagrałem sobie dzisiaj w krótką partyjkę w Hearthstone'a i jako że dawno tu nie zaglądałam, coś się tak trochę pozmieniało. I zagrałem sobie w grę standard, czyli że można korzystać jedynie z kart podstawowych, klasycznych oraz z kart z dwóch ostatnich lat. No a dziś to była ta normalna rozgrywka, czyli że korzystaliśmy we wszystkich kartach, ze wszystkich kart. No i ja już sobie wybrałam tutaj maga i wyszukajmy sobie gracza. No, spróbujemy rankingową, może coś z tego wyjdzie. I zobaczymy, jakiego przeciwnika w ogóle dostaniemy. Godnego. Uther, Paladyn. No, zobaczymy.
Uther!
Ja też.
Będę walczyć z honorem.
To się nam na razie nie przyda.
Prosisz się o lanie.
Może... Nie. O, całkiem w porządku karty. Moja tura. No to mam jeden, to wystawię sobie go. A co? Mogę. To sobie wystawię. O, tej mapy jeszcze, znaczy mapy, planszy jeszcze nie widziałam. Zawsze można coś fajnego porobić, jak się długo naciska na te. Och, stukłam. A to pewnie wyleję. Czy nie? Nie? A to stukę? Też nie. Ukrycie. Nie mogę go zbić. Dobra, to wystawmy sobie bestię. Weź sobie kluczyki idź. Wybaczcie. <laughs> Tak, dobra. Dobra, teraz się muszę skupić na grze. Ale ten dinozaur jest taki fajny. Dobra, skup się na grze. O, wystawmy sobie murloka jeszcze raz. A, tego zabijmy. Za jeden i zaatakujmy sobie. Ale jesteś fajny. U, nie złość się na mnie. Zawsze się lubię bawić mapą. Ups. Stukłam. Prowokacja. I co teraz? +1 do ataku. No i co? I co? 3. A dobra. Zrobimy tak. Jednego z... O nie! Myślałam, że mi wystarczy many. No trudno. Niech stracę.
Błąd, pomyliłam się. Zdarzyło mi się. Ups. Ups.
Oj.
Nie masz żadnych stronników wystawionych, także... A, sam masz atak 3, dobra. A wystawmy ciebie, żeby coś było na tej mapie. A później wezmę, może dobiorę dwie karty.
Nawet się nie zorientują.
No troszkę jakby więcej tej many było. A tu co jest? Magiczny coś. Że mumia wyjdzie z tego. Dobra. Powinnam się skupić na grze. A ja się bawię mapą. Dwie prowokacje, ekstra. I co teraz zrobić? Tu mogę dobrać kartę.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
O, może być. No tu, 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 tu. O, właśnie. O, tu, tu, tu. Bardzo ładnie. I jakby to zrobić? Dobra. Może tak.
Tym to ja się zajmę.
Tak. <coughs> Przepraszam. I dobierzmy sobie dwie karty. O, to się może przydać.
Gotowe.
Mam nadzieję. Może się uda wygrać. Byłabym bardzo zadowolona, gdybym wygrała. Co to jest? Pierwszy raz to widzę. Och, +1 do zdrowia otrzymuję za każdego jednego stronnika. Tym go mogę zabić. Pa. Och, i na nic więcej mi nie stać. Ciebie zabiję tym, a resztę cię ubiję tym. Tymi kartami moimi pięknymi.
Tym to ja się zajmę.
Jak na razie dobrze idzie, ale nie zapeszajmy przed zachodem słońca dnia. Nie, dobra, nieważne. <laughs> Wypatrzony, wypatrzony, wypaczony Medibot. Co? Przywróć 8 punktów zdrowia wrogiemu bohaterowi? Przejmijmy cię w owce może. A zdrowia tak nie bardzo potrzebuję. Szarża, chodź. Bardzo ładnie. I teraz tak, tu, tu i tu.
Tym to ja się zajmę.
Dziękuję.
Skoro nalegasz?
Aż za prosto mi to poszło. Ja też dziękuję. Ach, nie zdążyłam ci podziękować. Jaka szkoda. No i zdobyliśmy kolejną gwiazdkę. Dalej jesteśmy trendowatym gnomem. Mam nadzieję, że w następnym odcinku pójdziemy rangę wyżej. Także dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Pa!